Jest Euro, dużo się dzieje, a w FIFA mamy nowy turniej, który zapowiada wielkie spotkanie Anglia kontra Walia. E, Wymaganiem było złożenie składu właśnie Anglików z Walią i to oni powinni znajdować się w pierwszej osiemnastce, czyli podstawowa drużyna plus rezerwa. E, Do wygrania jest jedna złota paczka premium oraz pięć tysięcy monet. No to co? Zaczynamy, ale oczywiście jeżeli potrzebujecie coinsów magic coins kropka p l, z kodem Jcob macie pięć procent taniej. Okej, to jest nasz przeciwnik, ale u niego kolorowo, no zdecydowanie bardziej niż u mnie. E, ale postanowił zainwestować w samych Anglików. Ja chciałem to troszeczkę pomieszać, żeby nie było tak monot-, monotonnie. Oczywiście można było zrobić tak, jak on tutaj poczynił, ale ja liczę na mojego Bale'a. Ramsey, Ramsey, tu jeszcze Gareth Bale, przepuszczenie, Gareth Bale jeden do zera, tak jest. Troszeczkę szczęścia nam dopisało w tej akcji, co nie zmienia faktu, że Walijczyk musiał znaleźć się w dobrym miejscu, w dobrym czasie i w piątej minucie mamy bramkę na jeden do zera. Sterling. Raheem Sterling, tutaj podanie do Vardy'ego, Vardy, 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 dwa do zera. No i mamy po bramce dla Walii i dla Anglii. Dobre podanie Gareth Bale, Gareth Bale wychodzi sam na sam. Gareth Bale, Gareth Bale i nie trafia z tej odległości. Oj, no to, to teraz musi być bramka. No nareszcie, trzy do zera w trzydziestej, a raczej już w czterdziestej minucie. No i czyżby miał już dość, czyżby miał już dość? Anglia plus Walia na razie na plus. Czas na drugiego przeciwnika, jest nim, no uwaga, uwaga, skład angielski. No widzę, że tu niewiele osób chyba postanowiło połączyć Walię i Anglię. No szkoda, bo jak widać z poprzedniego spotkania warto. Okej. Williams, takie pytanko. Co mój obrońca tutaj robi i dodatek strzela, na dodatek strzela bramki w ósmej minucie? No to się nazywa uniwersalna drużyna. No, Sterling? Nie! Nie! Co tu się dzieje? Rzut karny! Co tu się dzieje? No, nikogo nie mamy tutaj z jakimiś niesamowitymi karnymi, no ale Gareth Bale ma najlepsze, także spróbuję uderzyć. Gareth Bale, potężna bomba, ale broni bramkarz. Okej, Henderson, Henderson, tak jest, dwa do zera. Piękne uderzenie naszego Anglika na środku pomocy. No i znowu mecz wygląda całkiem nieźle. No i Bale, proszę cię, tak jest, trzy do zera w trzydziestej siódmej minucie. No i Walijczyk po raz kolejny się popisuje tutaj. Gareth Bale. Gareth Bale. Tutaj Henderson jest. Henderson do Bale'a, ale rozklepali teraz cztery do zera. Idealnie wszystko siadło i dwie minuty po poprzedniej bramce znowu Walijczyk trafia do siatki. O, Ramsey. I Bale, hop, pięć zero. Pyk, sześć zero.
To jak Bale... A, ajajaj. To jak Bale sobie tu łatwo chodził, to było aż śmieszne. No i szansa na siedem do zera, bo Vardy został sfaulowany w polu karnym. No dajmy jemu strzelić. Jamie Vardy, uderzymy w górę i pięknie siedem zero. No nie, nie mówcie, że strzeli bramkę. Nie, nie, <laughs> osiem jeden w dziewięćdziesiątej minucie. No i moi drodzy, tak oto kończymy to spotkanie. Dość pewne zwycięstwo. Kolejny przeciwnik to Klawie Wa- Warsaw. O, czyli będzie ten, czyli będzie jakiś Polak. Anglia. E, dziwna formacja, czemu nie dał, jeżeli ma cztery dwa dwa dwa, to równie dobrze mając dwóch skrzydłowych mógł sobie dać cztery cztery dwa drugą wersję. No ale nie wnikam, jak mu się tak dobrze gra, to niech tak będzie. Ładnie Bale to odebrał, Gareth Bale. Oj, tam nie, nie wiem po co on się przewraca. Nie wiem po co on się przewraca, bo Gareth Bale to wykorzysta jeden do zera w trzeciej minucie. Niesamowity Walijczyk. Oj, Vardy wychodzi tutaj ładna sytuacja dwa do zera, szesnasta minuta. Oj, bronimy, bronimy, jest, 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 ale mieliśmy teraz szczęście. I podanie do Bale'a, Bale się już tutaj rozpędza, Jagielka pr- będzie próbował. Tylko co tutaj ciekawego może zrobić? Gareth Bale, Vardy trzy zero. Okej, Bale znowu odbiera piłkę, Gareth Bale. Powiem wam, on robi tu taką robotę, że to jest głowa mała. Sterling. Ależ to teraz ładnie znowu rozegrali. cztery do zera w trzydziestej dziewiątej minucie. Ten skład jest fenomenalny. O, tu jest jeszcze Bale, pięć zero. Za łatwo. I tu jest sześć zero. Mam wrażenie, że mój przeciwnik przestał już grać, także troszkę smutno. Tak, no, jeżeli nie gra faktycznie, to czeka mnie czterdzieści pięć minut czekania. Wspaniale. No, na to wygląda. Czyli widzimy się po dziewięćdziesiątej minucie. Okej, wygrywamy, minęło dziewięćdziesiąt minut, tak jak mówiłem. Przeciwnik zostawił pada. Po co, po co to w ogóle robić? To lepiej zrage quitować, naprawdę. To nic nie zmienia. Czas na finał. I mam nadzieję, że tylko nie będzie tak, że półfinał i wcześniej, znaczy ogólnie wcześniejsze mecze poszły nam tak mega, mega łatwo, a tutaj przegram. Liczę na przynajmniej wyrównane spotkanie i oczywiście na zwycięstwo w samej końcówce. O, co ja zrobiłem? Ale albo, albo całkiem nieźle to wyszło. Tutaj? Wow! Rambo to chyba był. Nieźle. O nie. Hard, ależ obrona. Naprawdę dobrze spisuje się właśnie angielski bramkarz. Powiem szczerze, nie grałem nim za dużo, a tutaj chyba to był błąd. Wow. Ładne bardzo uderzenie. Wayne Rooney, on dysponuje właśnie takimi strzałami z dystansu, że trzeba uważać. No nie przypilnowałem go. Złe wybicie. Do piłki dochodzi zawodnik Manchesteru United i strzela bramkę na jeden do zera. I tego właśnie co się obawiałem. Przegrywamy.
No i pierwsza połowa za nami. Nie jest za dobrze, powiem szczerze, nie istnieje w tym spotkaniu i totalnie nie wiem, co się stało. Mój zespół, który wcześniej tak sobie świetnie radził, przeciwnik też nie jest najlepszy na świecie, więc, więc dziwne. No ale dobra, może ta połowa będzie dla nas troszeczkę lepsza. No, tu jest! Tak jest, jeden jeden! Nie jest, nie gramy dobrze w tym spotkaniu. Nie udają nam się akcje, ale przynajmniej tą jedną, którą przeprowadziliśmy, zakończyliśmy bramką i tego właśnie oczekuje się od dobrych zespołów, jak jest po prostu ciężko. Wiem, że wielu z was się ze mną nie zgodzi, ale dam Welbecka za Vardy'ego. Może ta nowa, świeża krew coś nam pomoże. piętnaście minut do końca regulaminowego czasu gry. Zobaczymy, czy zawodnik Arsenalu się może sprawdzi. Uderzenie z daleka jeszcze na sam koniec. E, Joe Hart broni. No i moi drodzy, jeden do jednego. Nie powiem, że jest to zasłużony wynik, ponieważ uważam, że przeciwnik grał dużo lepiej, ale nie będę narzekał. Dogrywka i zobaczmy, kto teraz lepiej się spisze. Wow! Co tu się teraz stało? Wayne Rooney praktycznie z miejsca strzelił bramkę. Nie wiem, jak to wpadło. No ale gol... No gol bardzo ładny. Tak jest! dwa dwa! Jak on się tam znalazł? Henderson dwa do dwóch w sto piętnastej minucie! Byłem przekonany, że ta akcja nie wyjdzie. To było za ładne, jak on tam wychodził, a tutaj podałem mu od razu. Dostał piłkę i jeszcze trafił lewą nogą. O, wow! No, Welbeck. We-, aj, Welbeck, szkoda. No i karne. Karne zadecydują o tym, kto wygra to spotkanie. Jedynie, czego żałuję, to to, że w moim zespole tak naprawdę nie ma osób, które robią to dobrze. No ale może jakaś, jakaś metoda, jakiś sposób. Dobra, Defoe jako pierwszy. Ja będę ciągle się w prawo rzucał. Ostatnio mam taką technikę i e, zobaczymy, jak ona zadziała. Ciągle w prawo, aż w końcu może przeciwnik tam e, uderzy, prawda? I jest! Wpadło to! Niewiele brakowało. I znowu w prawo, znowu w prawo. Sturridge, a i tym razem w lewo poszedł. Mój przeciwnik nie wie na razie, gdzie uderzę. Tutaj Gareth Bale będzie. Tak jest, na razie po dwa. Na razie po dwa, Wayne Rooney. No i teraz mógłbym w lewo dać, a on pewnie strzeli w prawo, a jak dam w prawo, to strzeli w lewo, prawda? Tak myślałem, tak myślałem. To teraz dam w lewo, dam w lewo, żeby nie było. I co jest grane? Coś mi te strzały nie wychodzą ostatnio. Ja ciągle w prawo, albo w lewo, dobra, w lewo. W te w prawo, wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. I to jest właśnie, to jest właśnie to, co na, najgorsze w tym, co ja robię, nie? Henderson, ładnie. No tylko teraz trzeba obronić. I wiecie, zostanę na środku, zostanę na środku, bo on...
W lewo. I gdyby nie moja głupota, to najprawdopodobniej bym to wygrał. Teraz muszę oglądać, jak on się cieszy, bo miałem ciągle rzucać się w prawo. I tak w finale zostałem wyeliminowany. No ale oceniać ten zespół tylko ze względu na finał byłoby bardzo niesprawiedliwe, więc powiem, że grało się nim bardzo dobrze. Vardy z Bale'em, może Vardy'ego troszeczkę za wcześnie zniosłem. Welbeckiem grało się wręcz fatalnie nawet. osiemdziesiąt pięć tempa, to już nie jest ten Welbeck co kiedyś. W finale no nie zasłużyłem na zwycięstwo, też nie będę tutaj udawał, że było inaczej. Poprzednie spotkania i tak pokazały, co ten zespół potrafi. Dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem na moim kanale.